Witam Państwa na ziemi podlaskiej. Yy, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony, dziś, z, odcinek z gotowania, pamiętajcie. Razem z pomocą techniczną Wyluzowanych T V będę robił Boże kotlety mielone. Zapraszam do oglądania. Mięsko mielone, bo tutaj jest potrzebne, nie reklamujemy, bo nie płacą. Bułka tarta, która się niestety nie pojawiła na jednym z odcinków, tylko była przyprawa taka z papryki chyba wtedy. Jedna cebula, jedno boże jajko, smylec, czy sorry, smalec, no i woda. Do tego będą dwa lub wszystkie te cztery boże ziemniaczki. No i do smaku wiadomo, sól i salt and pepper. Dobrze, no to zabierajmy się do roboty. Obiorę na początek boże ziemniaczki. Obrałem te, bo, te boże ziemniaczki. No i teraz przekroję je na pół, żeby szybciej się ugotowały.
Tu Mateuszku chlub do wody.
To, no to te boże ziemniaczki właśnie wlatują do miseczki. Posypujemy ziemniaczki bożą solą. Solą bożą, sorry. O. No, macie. No. Masz tam włoż, bo mi ręka boli.
Dobrze, ja, ja włączę tutaj do ciebie.
Teraz przekroję tą bożą cebulę na pół. Ją obierzemy. No to tą bożą cebulę zetrzemy do bożej miseczki. Będę dorzucał do tej bożej cebuli boże mięso na kotlet. No to pieprz. Wcześniej sól dodałem.
To ja z pomocą teraz.
No to teraz rzucam smalcu na tą bożą patelnię, żeby może się udały te boże kotlety. Kotleciki najpierw uformuję, a potem obtoczę w bułce tartej.
No to już dam wszystkie cztery kotlety na patelnię. Teraz się smażą i potem pokażemy efekt końcowy, jak będą te kotleciki wyglądać. O, tak Boży kotlecik wygląda. Teraz będę wyjmował Boże ziemniaczki. No to teraz będziemy ten Boży kotlecik sprawdzać. I się udał. No posoliłbym ogólnie i popieprzył jeszcze trochę, żeby było bardziej do smaku, wiadomo. No ale jak w porównaniu z tym, co tutaj mieliśmy w pewnym barze mlecznym, to pikuś. Dużo lepszy jest ten kotlet mielony niż tamten. Tutaj, nie wiem, Damianek może spróbuje jeszcze kawałeczek.
No to gorąco.
Soli pieprzu bym dodał.
No.
No to teraz sprawdzimy Boży ziemniaczek. No też jak w przypadku kotleta posoliłbym, ale tylko bym posolił, nie popieprzył.
No, ciężko by było, żeby ziemniaki pieprzyć.
No to podsumowując ten odcinek z Fornal Gotuje, nie wiem który dokładnie, chyba jedenasty czy tam dwunasty, no to zobaczycie w opisie. Pozdrawiam, wiadomo, jak zawsze meczową, Bosego, przyjaciela mego, Damianka, Kacpra Waryszkę, Dawidka, no i kolegę, który, u którego byłem na Sylwestra w wyzwoleniu Patryka. Też pozdrawiam. Życzę wam miłej niedzieli i do zobaczenia. Cześć!